Hey, you guys are watching Bird Up, the worst show on television.
Hmm.
O! To ptasior!
To ptak. Jest to najprawdopodobniej kruk. Wydaje mi się, że możliwe, że gdzieś go już kiedyś widziałem.
Hmm.
Hmm.
Jest to kruk, no.
No. Ciekawe, gdzie mógłbym go jeszcze widzieć, nie?
Nie wiem, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć.
Tak wydaje się, że siedzi komuś na ramieniu, ale nie wiem, ciężko mi jest to na tym zdjęciu oszacować.
To jest jakiś pirat.
No, możliwe. Bardzo fajny kruk.
Spoko, no, całkiem.
Kruka przysłała nam Agata. Dzięki, Agata.
Dzięki, Agata. Arr.
O, jeszcze.
Jeszcze?
No, następne zdjęcie. Wow! Tutaj z trochę innej perspektywy.
Co?
Hmm.
Jakieś krzywe to zdjęcie.
No. Ale dalej, jak gdyby, cały czas mi się wydaje, że gdzieś widziałem tego kruka, ale
No, to, to jest dalej to, ten sam zwierz. No, to jest dalej ten sam zwierz.
ciężko mi jest ten. Ale też jest to właśnie zdjęcie od Agaty, także podejrzewam, że to był ten sam kruk, nie?
No. Dzięki, Agata. No, podejrzewam, że to mógł, mógł być ten sam zwierz.
Dzięki, Agata. Jeszcze tutaj... Co? Hmm.
No. Nie wiem, czy to miało trafić na konkurs zwierzęcy.
Ja też nie. Hmm. No ciekawe. Tutaj jest bez tematu.
Dzięki, Agata.
<laughs> Dzięki.
Arr.
Hmm. No. Dobra, <laughs> dalej jedziemy. O. Wow!
Puka. O, też ptasior.
Też ptasiory. Są to...
A, dwa są, no.
Dwa są ptasiory. Dwie papuszki, no.
Są papugi. Spoko.
Jedna żółta, druga niebieska. Jak...
Wow, jak... Jak słoneczko na niebie.
Jak pan policjant, który strzeże ruchu drogowego i ma kamizelkę odblaskową na sobie.
Niebieska i żółta. Oni mają takie bardziej czarne te stroje. Ci policjanci.
Mm.
Nie mają niebieskich. Bardziej takie
Nie wiem, mi się wydawało, że ten... Że są bardziej niebieskie.
granatowe się to nazywa? Ten kolor?
A no może. No w sumie nie jest aż takie jasne, no to muszę przyznać. To można powiedzieć, że to jest...
Nie.
Jakbyś rysował domek z panem policjantem, to by był tego koloru ten pan policjant wtedy.
No. A no.
No. Jak twoja koszulka.
To się zgadza. A no. Ale fajne bardzo papuszki takie ten.
No, spoko.
Ćwierkają pewnie cały dzień.
No, jak to papuszki, nie?
Sobie. No.
Papuszki od tego są, żeby ćwierkać. Także spoko.
No, dzięki za papuszki.
Dzięki.
Dziękujemy Maćkowi i dziękujemy, że Maciek nas pozdrawia. My też pozdrawiamy Maćka.
Dzięki Maciek, pozdrawiamy.
I życzę nam smacznej kawusi, także też życzymy smacznej kawusi Maćku.
Maćku, smacznej kawusi.
Mm. Bardzo smacznej.
Najsmaczniejszej.
Czy z mlekiem, czy z, z czymś tam, z czymś coś.
Napiszcie jak, w komentarzach, jaką kawusię wy, wy wolicie, czy z mlekiem, czy z cukrem. A może obydwa naraz, mleko i cukier.
Czy na przykład, no, czy taką ze sklepu. Czy z ekspresu, czy z...
Czy z żabki. No. Przychodzi gość do ekskluzywnej restauracji. Chciałbym zamówić coś ekstra, cena obojętna. To może kawior, proponuje kelner. A co to jest? To są jaja jesiotra. Pan poda dwa na twardo. Biegnie pies przez pustynię, widzi drzewo i mówi: jeśli to znowu Fata Morgana, zaraz mi pęcherz pęknie.
Myślisz, że pies nie mógłby się wysikać na pustyni?
Właśnie nie rozumiem, o co chodzi. Że koty tylko mogą sikać do piasku? I pies nie może?
No.
Czy że o to chodzi?
Jezu, to dlatego były te, tych kotów w Egipcie, nie? Bo one tam miały wszędzie kuwetę.
Egipt to jest wielka kuweta po prostu.
<laughs> To było po prostu raj dla kotów, bo mogły zrobić co, co chciały. A taki biedny pies, no to nie mógł, nie? Bo nie ma drzew na pustyni.
No, pieseł nie miał się gdzie wysikać po prostu.
No, wody też nie ma na pustyni.
Do pewnego bogatego Żyda przybiega sąsiad z nowiną. Radujcie się, oto wieść niesie, że Mesjasz zjawi się lada dzień. I z czego tu się cieszyć, przeraził się bogacz. Pomyślcie tylko, wszyscy umarli krewni wstaną z grobów i zwalą mi się na głowę. Fąfara pyta sąsiada, dlaczego idziesz na polowanie?
Kto?
Fąfara, tak jest napisane.
No rzeczywiście.
Fąfara pyta sąsiada, dlaczego idziesz na polowanie w stroju wędkarza? Dla zmylenia, zmylenia zajęcy. Będą myślały, że poszedłem na ryby.
Co to jest fanfara?
Będzie to napisane.
Mam nadzieję, że to nie jest jakieś ten... Takie słowo. No.
Co musi zrobić w życiu mężczyzna? Zasadzić drzewo, spłodzić dziecko i zbudować dom. A co musi zrobić w życiu Chińczyk? Peceta, adidasy i bluzkę.
To usuniemy. Tego nie, nie było. Bo znowu nas zakażą w kilku krajach.
Czemu? O Żydach przed chwilą mówiłem, to nic nie było.
A, to, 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 tamto też się usunie.
Dobra, dobra. To jest program po prostu dla ludzi o mocnych nerwach.
Ja tego nie aprobuję.
No na szczęście ja to montuję, także.
Dobra, zdjęcia, kolejne zdjęcia. Segment zwierząt latające. Znaczy już były, ale dalej lecimy.
Bird up.
Hey, you guys are watching Bird Up.
Uwaga.
Dawaj. Wow, ale leci.
Wow, ale ptasior. I jest to zdjęcie kani rudej szukającej czegoś na ząb czy na dziób, złowionej gdzieś na Kaszubach w okolicach Wykosowa.
Wykosowa?
Wykosowa.
Wow. Ale ptasior.
No, szuka czegoś na dziób.
No, spoko.
Tu będzie ten napisane, powiedziane, co, co jedzą kanie.
Tak, myszy pewnie albo coś takiego, nie?
Albo ryby może jakieś, nie?
Ryby? No jak na Mazurach.
No.
Może i ryby. Nie, czekaj.
O!
Co?
Uwaga, następne dwa zdjęcia kani. Tutaj też są.
A, to znowu Kanye?
Tak, to jest, to jest ta sama kania, tylko że po prostu inne ujęcia są tutaj.
Kanye?
To nie dane.
Kanye ten raper?
To on to jadł te paluszki rybne.
Kanye lata i szuka czegoś do jedzenia.
Paluszków rybnych.
Paluszków rybnych, tak. I spoko jest to ujęcie z drzewami z tyłu.
No, jest te, takie dynamiczne.
A to drugie pokażesz?
No, to drugie jest tego od tyłu.
A to drugie jest typu latającego na tle nieba.
No, tak.
Ładna, ładna, ładny Kanye.
No, całkiem spoko.
Fajny ptasior, no.
No, to taki... No, kanie nam przesłał Jacek. Dzięki Jacek za kanie.
Dzięki, Jacek.
Westa.
Arr.
Uwaga, następne zdjęcie.
To na zachodzie gdzieś był, tak?
Wow!
Wow, co to są?
Są to... Czekaj, przybliżę ci.
Bociany? To jest? Nie, co to jest?
Są to żurawie w Chrzanowie na Kaszubach.
A, żurawie! No przecież, że żurawie, a jestem głupi.
No.
Że nie poznałem od razu. Fajne, fajne żurawie.
Żurawie w pełnej krasie.
Oto one. Tak właśnie wyglądają żurawie, bo kiedyś był już jakiś żuraw w, w naszym programie.
Nie takie... No, były żurawie, no. I nie są to takie żurawie jak w Krakowie spotkasz, że takie wielkie, co przenoszą takie wielkie bloki skalne albo jakieś to jest.
Tak, takie żółte z takich rurek z metalu.
No, tylko to są takie zwykłe żurawie.
Są takie, co jedzą ryby, czy co one tam jedzą, nie wiem.
No.
W wodzie stoją.
Chyba że one też przenoszą takie wielkie kamienne skały jak ten, jak nikt nie patrzy. No skąd się to musiało wziąć, nie?
Może być i tak, nie? No. No ja myślę, że to bardziej chodzi o to, że żurawie, to znaczy ptasiory, mają takie długie nogi szczupłe.
No. A.
Wiesz, takie patyczki, nie? Takie patykowate nogi, a żurawie takie, co noszą, to też są takie, że jest, wiesz, ten yy, bardzo wąska ta belka, na której stoi żuraw właściwy i na górze jest dopiero zahaczenie, nie?
No. No. No.
Ta głowa i jest ten taki wyciągnik. Nie wiem, jak to się nazywa.
I te żurawie od ryb to kwaczą, czy coś tam robią.
Wysięgnik?
Żurawią. A,
Puścimy ten, poczekaj chwilę.
A taki żuraw metalowy, no to...
To robi tak. No.
Więc, no nie wiem, no jest mała różnica, ale jest, nie?
No jest, jest lekka różnica, więc ten...
Można się łatwo pomylić. No, no ale fajne żurawie w trawie,
Można. Tak, ale żurawie w trawie.
na Kaszubach, w Chrzanowie. Bardzo fajne. Dziękujemy Jacku za żurawie.
Dzięki, Jacek. Arr.
Następne. Wow.
No. Uuu, też ptasior, ale to jakiś taki dziwny.
No też to ptasior. Jest to kormoran na plaży nad Bałtykiem koło Ulini i Stilo.
Nie widziałem takiego wcześniej. Spoko, nie widziałem wcześniej chyba kormorana.
Mi się trochę wydaje, że widziałem. Był na konkursie zwierzęcym kormoran.
Kormorana? Był kormoran? Tak?
No.
A.
Tak mi się wydaje, bo mówiliśmy o tej piosence o kormoranach.
A, to faktycznie może tak. Ale to nie, może są różne rodzaje kormoranów, bo takiego, tego typu kormorana właśnie nie kojarzę. Chyba że był wcześniej jakiś latający albo stojący, a ten jest na gałęzi i dlatego inaczej wygląda.
No, a te gałęzie też mi się kojarzą z czymś, z jakimś innym ptakiem, który był już, ale możliwe, że to mi się mylą, bo widziałem sporo gałęzi w moim życiu i
Nie, bo ta gałąź to jest... Aha. Można, można się pomylić trochę, no.
no można się pomylić pomiędzy gałęziami, nie? No, ale kormoran jest bardzo fajny i taki ten... E, Doniosły, można powiedzieć, nie?
No właśnie dystyngowanie dosyć wygląda, powiedziałbym.
Tak patrzy w dal. Tak, jest takim marynarskim ptakiem, który pasowałby doskonale na okręcie Gwiezdnej Floty Poligon T V.
Arr. Na ramieniu admirała by pasował.
Komodora.
Ej, James Bond miał tytuł Komodora, nie?
No. Mógłbym mieć takiego tutaj
Czy admirała?
Kormorodora na tym, na...
Ej, szkoda, że nie zrobili nigdy takiego Jamesa Bonda, że James Bond faktycznie pływał łódką i ten, i miał papugę na ramieniu.
Albo, że... Tak, że na przykład zamiast tych super gadżetów miałby jakieś super wytresowane <laughs> zwierzątka, które by wysyłał na, mi na misję.
<laughs> Miałby super papugę, która by strzelała laserem z oczu czy coś, nie wiem.
Tak, i, i potem jakiegoś świstaka, który otwiera zamki czy coś, albo nie wiem, bobra, który przeżera przez kraty się.
No. No ale to już nie są te czasy, niestety teraz James Bond jest bardzo poważny.
No. Może kiedyś nadejdzie czas, kiedy James Bond będzie mieć tresowaną wiewiórkę.
Będzie znowu głupim filmem. <laughs>
Nie no to...
Nowy James Bond! Mamy nadzieję, że wyjdzie w końcu do kin, bo miał wyjść do kin rok temu w marcu, a przekładają premiery od tego czasu cały czas, więc...
No, są inne filmy takie.
No ja bym poszedł na Jamesa Bonda do kina. Chociaż to już nie to samo, co Jamesy Bondy jak ten...
No, nie, to są...
Nie wiem.
No.
Przepraszam, że James Bond się wkradł do tematów.
Co? Nie, no to już różne rzeczy były. Dobra, ale dziękujemy za Kormorana Jackowi, dzięki Jacek za Kormorana.
Dzięki, Jacek. R.
I lecimy dalej.
No, dawaj.
Wow.
Uuu. I teraz nie wiem, czy to jest piasek, czy to jest yy, śnieg.
Przybliżę. Tu. Tu, tu, tu.
Nie, ja widzę, widzę. Tylko nie wiem, czy to jest piasek, czy to jest śnieg, bo...
A. Ja też nie wiem, bo mam ciemne okulary.
No, na tym właśnie ciężko to wygląda na tym twoim monitorku, że to może być też śnieg tak naprawdę.
Dla mnie to wygląda wszystko jakieś tam. Nie no, to je...
Ale podejrzewam, że to jest piasek, jak to jest teraz wysyłane.
jest to... Zaraz ci powiem, bo jest opis. Jest to biegus zmienny na plaży nad Bałtykiem koło Słajszewa.
A, przepraszam. Słajszewa?
Słajszewa.
Biegus zmienny koło Słajszewa?
Tak. Nie wiem czemu zmienny, może tak biegnie zmiennie, naprzemiennie.
No, tak jak prąd jest stały i zmienny, nie?
Przemienny.
Przemienny? Nie, nie nazywa się zmienny?
No.
To przepraszam wszystkich elektryków, wszystkich prądziarzy, przepraszam.
Nie no. Nie no, prąd jaki jest, każdy widzi, nie? Prąd zmiennym jest.
Mam nadzieję, że mnie nie kopnie w przyszłości z tego powodu, że pomyliłem jego nazwy.
Nie no. Nie no, wiesz. Prądem kto by się tam przejmował. Ważniejsze są zwierzęta, bo natura to jest to, co się w życiu liczy, a nie jakieś...
Pamiętajcie, że o naturę trzeba dbać.
No, dbajcie o biegusy zmienne na plaży.
W Słajszewie.
Słajszewie. <laughs> Bo one was nie kopną jak ten prąd.
One was nie kopną. Ewentualnie podziobią, ale to...
<laughs> Nie no.
No.
No, to biegusa zmiennego też nam przesłał Jacek. Dzięki, Jacek.
Dzięki, Jacek.
R.
R.
Jedziemy dalej. Uwaga, ostatnie zdjęcie.
No, to dawaj.
Tum, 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 tum.
Tum, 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 tum.
Wow.
Kaczki jakieś? Co to jest?
Kaczki, no.
Kaczki i małe kaczki. Duże kaczki i małe kaczki.
To jest rodzina kaczek.
Ale czemu one są za takim siatką? Co to jest? Krata jakaś?
Bo są to ka kaczki mandarynki u sąsiada Jacka w Żywcu. Rodzice są to. Właśnie kaczor z tyłu, z kolorowym dziobem.
Poka.
W sezonie godowym jest pięknie ubarwiony i troje parodniowych maluchów.
A trzy tam są? Pokaż. Aha, bo jest jeden tutaj w kącie.
Tak.
Jeszcze. No, to nie widziałem wcześniej.
No a tu jest właśnie kaczor.
No.
Tu.
I swoją drogą to to jest śmieszne.
A tu jest pani kaczor, a tu jest... Tu są wszystkie te reszty.
Śmieszne to jest z ptasiorami, że ptasio, u ptasiorów to baby są zawsze takie szare, a chłop ptasior jest zawsze taki, że jest super kolorowy i na przykład u pawi to chyba najlepiej widać, że paw chłop to ma ten ogon taki, że ma, nie wiem, większy ogon niż on sam, nie?
No ale to... No.
A pani paw to jest taka szara jak ta kaczka mniej więcej.
Czyli mówisz, że faceci lubią się przebierać.
Wśród ptaków tak. R.
Hmm. Hmm. No. Także dziękujemy za wspaniałe kaczki Jackowi. Dzięki, Jacek.
Dzięki, Jacek.
No i to kończy.
R. A na Instagramie patrzyłeś?
Nie. Jeżeli coś będzie na Instagramie, to dogramy tutaj jeszcze rzeczy. Dogramy sprostowanie.
Tak.
Dzięki i do zobaczenia za miesiąc.
No, dzięki. Trzymajcie się cieplutko. Może jeszcze jakiś kawał, czekaj, wylosuję.
No, dawaj.
Pogrążony w smutku mąż mówi do żony. Rzuciłem papierosy, rzuciłem alkohol. Teraz to już chyba kolej na ciebie. Cześć, dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Jeśli chcecie uczestniczyć w tworzeniu treści na kanał, możecie wysyłać nam zdjęcia zwierząt na konkurs zwierzęcy. Wszystkie linki są w opisie. Możecie wysłać nam na maila poligon kropka t v at gmail kropka com. Możecie nam wysłać na Instagramie hashtag poligontv oraz możecie nam wysłać na Facebooku i wysyłajcie zdjęcia zwierząt. I rozwiązanie następnego konkursu będzie wtedy, ponieważ robimy to zawsze w pierwszy weekend każdego miesiąca. Także macie czas do wtedy. Cześć!
Cześć.